Szczęść Boże, moi drodzy, witam w ostatnim specjalnym odcinku Domu na Skale dwa zero, czyli Credo. I stawiamy kropkę, moi drodzy. Tydzień temu y, skończyliśmy y, Credo, nasze wyznanie wiary. Powiedzieliśmy y, amen, więc stało się tak. Y, rozumiemy, czym jest wyznanie wiary, odpowiedzieliśmy y, na nie naszym amen, a my dzisiaj, moi drodzy, definitywnie stawiamy kropeczkę po słowie amen. Zgodnie z zapowiedzią jest to odcinek specjalny, podsumowujący na zakończenie całego cyklu odnośnie wyznania wiary. Więc spróbujmy, moi drodzy, uchwycić kilka najważniejszych motywów, czy tego, czym jest wyznanie wiary. Bardzo istotne jest to, w którym miejscu mszy świętej wyznajemy naszą wiarę. Ono jest odpowiedzią na usłyszaną Ewangelię. Bóg daje nam słowo, Kościół to słowo przyjął, przetworzył, usłyszeliśmy interpretację, kazanie, homilię, wysłuchaliśmy samego Słowa Bożego i odpowiadamy, że wierzymy to, w to wszystko, co wszystkie i poszczególne symbole y, wiary mówią nam o tym, y, kim jest chrześcijanin, kim jest człowiek wierzący i chodzący za Chrystusem. Y, na, his- na osi historii zbawienia, moi drodzy, przepięknie widać, jak Pan Bóg chciał objawić się koniecznie człowiekowi. I w Credo tak trochę możemy znaleźć odniesień właśnie do tego objawiania się samego Boga. Mianowicie, pamiętacie, jak mówiliśmy, że był okres Boga Ojca, czyli od stworzenia świata do narodzin Jezusa Chrystusa. Drugim etapem było właśnie narodzenie Jezusa, życie Jezusa, czyli Syna Bożego, aż do Jego wstąpienia do nieba. I trzecim etapem objawiania się Boga był etap od zesłania Ducha Świętego do dnia dzisiejszego i dalej, bo aż do paruzji. A później w momencie zesłania Ducha Świętego rodzi się Kościół, który natchniony Duchem Świętym przyjmuje słowo o Jezusie Chrystusie jako prawdziwe, ostateczne i realne Słowo Boga wypowiedziane do ludzi. I odpowiedzią na to słowo jest prawdziwa wiara, że Chrystus naprawdę jest Synem Bożym, zmartwychwstał i wszyscy, którzy wierzą w Niego i idą za Nim, dostosowując swoje życie do Ewangelii, będą zbawieni dzięki tej ofierze, która dokonała się na krzyżu. Przez szereg tych dwóch tysięcy lat Kościół wykształcował, wykształtował konkretne zdania mówiące nam, w co konkretnie wierzymy, a w co nie wierzymy. Tło historyczne powstania Credo zostało już omówione Prawie dwadzieścia odcinków temu, więc można do niego sobie wrócić i zobaczyć, jakie były okoliczności tego, że tak, a nie inaczej Kościół chciał wyrazić swoją wiarę. My, moi drodzy, powinniśmy coś jeszcze zabrać ze sobą po tym powiedzeniu amen na koniec. Mianowicie, chcę teraz tym żyć. Chcę odpowiedzieć nie tylko na liturgii, na mszy świętej, mówiąc amen, ja wierzę w to, co się dokonało i w to, co wypowiedzieliśmy jako wspólnota ludzi zebranych przy ołtarzu, ale chcę, żeby to amen, jak i całe credo było cały czas w moim życiu ważne i realne. I tak, moi drodzy, jak widzieliśmy, jak przed chwilą powiedziałem wam o tych etapach objawiania się Boga, tak samo credo idzie sobie nabierając tempa, mówiąc, że wierzymy w Boga Ojca, w Syna Bożego, w Ducha Świętego, w Kościół Powszechny, Kościół Powszechny, a później w to, co będzie działo się po paruzji, czyli w powszechne zmartwychwstanie umarłych, sąd ostateczny, a także życie wieczne, do którego właśnie jesteśmy zaproszeni dzięki naszej wierze. Kochani, chciałem wam z całego serca podziękować. Jeżeli przeszliście razem ze mną credo, czyli od pierwszego do tego dzisiejszego odcinka i to w jakikolwiek sposób wam pomogło zrozumieć, czym jest sedno wiary, czym jest istota wiary i dlaczego jako wspólnota Kościoła to credo wypowiadamy i dlaczego powinniśmy wypowiadać je świadomie, rozumiejąc poszczególne artykuły wiary, to dziękuję wam za tą wspólną drogę i zachęcam do tego, by nie raz, nawet nie dwa i nie trzy, pochylić się nad credo, ale nie tylko nad credo, nawet nad częściami mszy świętej, byśmy świadomie przeżywali swoją wiarę i świadomie uczestniczyli w przepięknej liturgii ofiary naszego Pana Jezusa Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał, jak wierzymy, i do tego zmartwychwstania właśnie nas zaprasza. Kochani, dzisiaj y, mówię amen, jeżeli chodzi o Dom na Skale dwa zero, y, mówię amen, jeżeli chodzi y, o credo. Chyba to, co było do powiedzenia, zostało już powiedziane. Zostawiam wam trochę przestrzeni na przemyślenie, na wejście na nowo w te rozważania, y, na Chciałbym, żebyście też mieli taką przestrzeń do własnego odkrywania swojej tożsamości jako ludzi ochrzczonych i wierzących, ale nie mówimy tego amen paruzyjnego, czyli ostatecznego. Mianowicie robimy kilka miesięcy przerwy i już teraz bardzo serdecznie zapraszam Was we wrześniu na trzecią edycję Domu na Skale. Ale o czym będzie trzecia edycja? Na razie I niech będzie to owiane tajemnicą, a w pilotażowym odcinku wszystkiego w odpowiednim momencie się dowiecie. Chciałem w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować nie tylko Wam, którzy oglądaliście te odcinki na YouTubie, czy przychodziliście z innych portali, żeby tutaj dotrzeć i posłuchać tych rozważań, ale chcę też bardzo podziękować telewidzom Twojej telewizji morskiej i Twojej telewizji religijnej w Wejherowie i w ogóle na Kaszubach. Dzięki uprzejmości T T M dotarliśmy do wielu telewizów, więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. Najbardziej pozdrawiam oczywiście pijarskich parafian z Bolszewa, bo wiem, że wiernie oglądają nas w telewizji. Natomiast to, co będzie działo się od września, również pojawi się w Twojej telewizji morskiej i w Twojej telewizji religijnej. Zatem mówię, moi drodzy, do zobaczenia w odpowiednim czasie. A teraz wypoczywajcie, módlcie się, nie traćcie nadziei ani ducha i rozważajcie, co znaczy wierzyć, autentycznie wierzyć w to, co podaje Kościół. Bardzo dziękuję, moi drodzy, również ekipie, która kolejną edycję Domu na Skale ze mną przygotowywała i ekipie T T M w Wejherowie. I cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak na tę chwilę z wami się serdecznie pożegnać, co czynię z wielką radością, ale już z nadzieją na to, co będzie działo się we wrześniu. A również pochylimy się nad aspektami naszej wiary, a dokładnie nad życiem Pana Jezusa. Ale nic więcej nie mówię, moi drodzy, bo chcę, żebyście też troszeczkę mieli niecierpliwości w tym, co będziemy tworzyć. My odpoczywamy i zabieramy się do realizacji kolejnej edycji. Zatem wszystkiego dobrego. Niech Wam wszystkim Pan Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam. A jeżeli trafiłeś dzisiaj na YouTube'a zupełnie przez przypadek i zaczynasz od tego filmu, to wejdź na playlistę, która nazywa się Credo i spróbuj obejrzeć wszystko od pierwszego odcinka do dzisiejszego. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Pozdrawiam Was z bardzo dobrego miejsca, wysoko w Karkonoszach, ale nic więcej powiedzieć na ten temat nie mogę. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia w trzeciej edycji Domu na Skale.